Halo? Przyznam Wam szczerze, że zacząłem się już powoli gubić w ilości tych pytań i próśb o wyjaśnienie jakiegoś zagadnienia, które do mnie nadsyłacie, a nie chciałbym żadnego pominąć, dlatego założyłem u mnie na stronie gerlic.pl taką zakładkę pomysł na filmik, pytania i bardzo bym Was prosił, żebyście przenieśli swoje pytania właśnie do tego działu. Na pewno wtedy żadnego z pytań nie pominę i będę mógł na każde odpowiedzieć. Gubię się, ponieważ jedne mam na Facebooku, drugie mam na YouTubie, w komentarzach, inne mam na mailu i już zaczęło mi się, wiecie, trochę wszystko mieszać. Jeśli zdążyliście już zadać mi jakieś pytanie, wysłaliście mi na mail lub zostawiliście gdzieś w komentarzu na YouTubie albo na Facebooku, a ja jeszcze na nie nie odpowiedziałem, to bardzo proszę, przenieście do mnie na stronę to pytanie właśnie do zakładki pomysł na filmik, pytania. Wtedy na pewno nie zapomnę na nie odpowiedzieć. Dziękuję, że zadajecie mi tyle pytań. Dzięki temu mam co robić. Dankeschön. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.